Siemka widzowie, następna partyjka, rywal z kontem z dwudziestego czwartego roku, ale z lutego, więc konto już troszeczkę jest, więc decyduję się zagrać. Póki co idzie linia najbardziej komputerowa, jaką znam, ale goniec D trzy to nie jest teoria, więc, więc jestem dobrej myśli, że mamy tutaj normalnego zawodnika. Odbijam w centrum, nie ma powodu, żeby tego nie robić. Skoczek C trzy, C cztery, jakieś takie możliwości tutaj oponent ma. Zdecydował się na skoczka. No to chyba się wycofam spokojnie na D siedem, żeby pokryć te diagonale. Nie widzę jakiegoś fajnego sposobu na atak, więc, więc odejdę właśnie na D siedem. Wydaje się to bezpieczne po prostu. I pomyślmy, co teraz można zrobić. Można zagrać skoczek C sześć, długa roszada i cisnąć tego pionka, ale rywal też zrobi długą roszadę, więc e, skoczek C sześć nie musi być najlepszym ruchem w tej pozycji. Po pierwsze nadziewa się na D pięć, na co jednak... A, po D pięć zdobywam pionka, bo jest atak na hetmana, atak na pionka tu, atak na pionka w centrum. Za dużo rzeczy wisi oponentowi. A mogę też zagrać E sześć, rozwinąć gońca, zrobić krótką roszadę i atakować na skrzydle hetmańskim. I to chyba będzie lepsza linia. Znaczy to będzie chyba lepszy pomysł, biorąc pod uwagę, że rywal szykuje się do zrobienia długiej roszady, więc, więc zagram w ten sposób. E sześć. Mm. U, jednak będzie krótka. A to mnie zbił z tropu. No jeśli tak, to skoczek C sześć. Jeśli rywal zrobi krótką roszadę, to ja zrobię prawdopodobnie długą i będę próbował zaatakować tego hetmana, tego pionka, otworzyć tutaj na związaniu, wykorzystać e, słabość, słabość tej linii. Uuu, żebym nie wchodził. Wstrzymuję się z decyzją, nie chcę pokazać, w którą stronę zrobi roszadę. Mogę zagrać E pięć od razu. Tylko że na D pięć nie mam już teraz dobrej odpowiedzi. Mam skoczek E siedem i chyba i tak tego pionka zdobędę. No wygląda na to, że zdobywam tego pionka, jeżeli przeciwnik pchnie. A nie, bo jest jeszcze wieża. Nawet nie musi robić roszady. Jak ja zrobię roszadę, Rywal zrobi roszadę, ja zbiję, skoczek zbije. To muszę zbić hetmanem. A jak zbiję skoczkiem, to wchodzi C cztery i... Hmm. Dobrze, ten motyw nigdzie nie ucieka, więc zagram goniec E siedem, żeby rozwinąć ostatnią figurkę. I teraz żaden z nas jeszcze nie zdecydował, po której stronie zrobi roszadę. Trudno mi powiedzieć, czy dokładniejsze będzie zrobienie roszady w tę samą stronę co przeciwnik, czy po przeciwnej stronie. Wydaje mi się, że jak rywal zrobi długą roszadę, to ja też powinienem zrobić długą. Jak zrobię krótką, to atak gra się sam po stronie przeciwnika. Będzie trudno odeprzeć natarcie tych wszystkich figur, które są wycelowane w mojego króla. Bardzo łatwo jest przerzucić tutaj wszystkie siły. Natomiast jak zrobię długą roszadę, to będę stosunkowo bezpieczny, atak mogę prowadzić nadal. Więc zdecyduję się właśnie na zrobienie roszady w tę stronę. Król jest dosyć bezpieczny. Teraz na skrzydle królewskim nie boję się żadnych działań. Na skrzydle hetmańskim każdy atak ze strony rywala będzie skutkował też tym, że on się też osłabi. Więc myślę, że tutaj zagrałem we właściwym kierunku. Ruchy takie jak E pięć będą cały czas wisiały w powietrzu. Będzie musiał rywal się na nie odpowiednio przygotować. Mój hetman mógłby jedynie stać lepiej, ale mogę w każdej chwili wrzucić skoczka do centrum. Po wymianie, jak skoczek stanie na C trzy, to ja sobie na A pięć przerzucę hetmana i ten hetman będzie miał już trochę oddechu. Rywal w pewnym momencie prawdopodobnie wykona taki profilaktyczny ruch jak król B jeden, ale cały czas będzie wisiało też poświęcanie na A trzy z późniejszym skoczek B cztery i różnymi groźbami. Możliwe, że matowymi. No i jest atak na skrzydle królewskim, czyli bardzo dobrze, że zrobiłem roszadę w długą stronę. Mogłoby być groźnie, gdyby przeciwnik się rozpędził tutaj. Eee... Nie chcę grać profilaktycznych ruchów, bo przeciwnik i tak może to pchnąć, więc nie ma sensu. Niech on tutaj sobie próbuje. Ja wchodzę skoczkiem do centrum. Mogę po wymianie zbić jeszcze właściwie pionkiem z E. W celu... No właśnie, czy zbić hetmanem, czy tym pionkiem? Hetmanem mi się trochę bardziej podoba. Po pierwsze atakuję pionka w obozie oponenta.
A po drugie, ten hetman jest po prostu dużo bardziej aktywny. Pionek w centrum aż taki potrzebny mi chyba nie jest. Łatwiej jest atakować pionka E, kiedy ta linia jest otwarta, więc zdecyduję się na bicie hetmanem. Mam bicie tędy, mam e, drogę do pozycji przeciwnika otwartą. Mogę mu tutaj namieszać. Spodziewałbym się, że skoczek C trzy to jest idea, którą chciał przeciwnik zagrać i którą nadal prawdopodobnie może, natomiast po skoczku C trzy no ja, ja wezmę tego pionka i pionek E cztery będzie bardzo słaby, bo pionek C nie będzie mógł go obronić przez to, że skoczek stoi na C trzy, więc będę chciał to zbić. Zobaczmy, skoczek C trzy, bicie i jedna z wież, no prawdopodobnie ta zaatakuje. No może ta wieża, ale wtedy też odchodzi od obrony tego pionka. Hetman bije, wieża druga wchodzi. No hetman, wieża. I to wszystko nie jest takie proste, bo dwie wieże atakują mojego pionka. O, propozycja wymiany. <coughs> Propozycja wymiany bardzo ciekawa. No ja nie mogę na te wymiany przystać. Jak się wymienię, to przeciwnik dostanie bardzo dużo przestrzeni w centrum, a ten pionek się wzmocni. Więc opcje są takie, żeby tego hetmana tu zostawić. Jak przeciwnik zbije, to wezmę pionkiem i będzie super. Albo mogę zagrać hetmanem od razu na ostro w obóz przeciwnika. Po takim ruchu dam szacha. Skoczek się cofnie. Ale nie mam chyba kontynuacji ataku. Czy mam jakąś kontynuację? Nawet bić nie mogę, bo tutaj skoczek mi zdobywa hetmana. No mój hetman będzie wykluczony z gry. Ale mogę przerzucić skoczka. Tak, mogę przerzucić skoczka i wchodzić tym skoczkiem na, na C cztery. Ale hetman oponenta się wycofa. Ja będę musiał zagrać wieżą. Tą wieżą będę musiał wejść na B sześć lub C sześć. Raczej na C sześć, żeby skoczka na C cztery przestawić.
Chyba że od razu zagram wieżą. Tylko że goniec wchodzi. I to nic nie daje. W ogóle, no nie, no takiego ruchu rywal nie może zlekceważyć, bo mu pionka zdobędę za chwilę. Ciężka sprawa. To nie, nie jest to łatwe naprawdę. Może od razu skoczka będę rzucał tędy. Tak, wiecie co? Zrobimy inaczej. Przerzucę tego skoczka. Jak rywal wymieni, no to biorę pionkiem tego skoczka albo na C cztery, albo na C sześć zagram. Wszystko będzie ok. A jak rywal nie wymieni, to skoczek, to po pierwsze mam właśnie ten wjazd hetmanem, mam tego szacha, mam skoczek C cztery, wygrywam pionka na B dwa. Grożę w ogóle matem, bo pole D dwa jest odcięte królowi, więc rywal zdecydował się na wymianę. Biorę pionkiem, żeby wzmocnić się w centrum. Teraz skoczek C cztery to jest dobra placówka. Nie ma B trzy, bo A trzy wisi, więc jest fajna pozycja. Troszeczkę mało czasu, troszeczkę mało czasu, ale to nie szkodzi. Ważniejsze jest tutaj dla mnie granie po prostu dobrych posunięć. Poszedł tędy, no to wchodzę skoczkiem na C cztery. Nie ma powodu, żeby, żeby nie zabierać sobie, żeby nie zagrabić tej przestrzeni, żeby tego dobrego pola nie brać. No właśnie, tutaj jedyne pole. Biorę wieżą, więcej przestrzeni też. Otwarta kolumna teraz należy do mojej wieży. I gońcem będę mógł zagrać na naprawdę wiele sposobów. Po pierwsze, teraz skoczek jest niebroniony, więc mogę bić na A trzy. To jest pierwsza groźba. Aha. Zagrał w ten sposób. Jest atak na pionka, ale póki co wieża go broni. Mogę zagrać goniec D sześć, dublować się potem. Mogę zagrać goniec F sześć, a po prostu mnie wygoni stąd, tak? No to zagramy goniec, nie, bo po goniec D sześć może mnie zbić. No to zagramy C sześć, wzmocnimy łańcuch i potem zagram goniec D sześć. Teraz już to zapcham, nie chcę, żeby ten pionek poszedł za daleko. Czarne pole mam teraz kontrolowane dwukrotnie, rywal broni go tylko raz. Więc pchnięcie nie jest możliwe, chyba że się przeciwnik przestawi wieżą, wtedy to pchnięcie będzie już do wykonania. Natomiast ja zagram gońcem na D sześć, rywal jeżeli się wymieni, jeżeli to pchnie, no to nic tutaj ciekawego nie zrobię w sumie. Będzie mógł zagrać G pięć. No nie jest to jakaś super groźba, ale wolałbym, żeby nie miał takiego posunięcia.
Goniec F sześć mi się podoba, tylko że nie, nie przeciwstawiam się w żaden sposób temu silnemu gońcowi. Goniec D sześć jest ok, po prostu jeżeli nastąpi wymiana gońców, to wezmę skoczkiem, tylko też skoczka nie chcę z tego dobrego pola opuszczać. Nie, niekoniecznie chciałbym to robić, więc może goniec F sześć, tylko że nie, gramy przez D sześć, bo inaczej ten skoczek i tak będzie musiał wylądować na bardzo pasywnym polu po zagraniu B trzy. A, po, zapominam, że pole, że zagranie B trzy nie jest możliwe w ogóle, więc no biorę skoczkiem, jedyna możliwość. Na wymianę oczywiście wziąłbym wieżą, ale przeciwnik prawdopodobnie zagra profilaktyczny ruch B trzy. Moim zdaniem to jest właściwy kierunek ze strony oponenta. I co ja zrobię? Co ja zrobię? F pięć... No nie podoba mi się F pięć. Z jednej strony pozwala wrzucić skoczka na lepsze pole, z drugiej strony otwiera kolumnę G, która jest pod kontrolą mojego rywala. Robi dziury w mojej pozycji, więc lepsze pewnie by było F sześć, wrzucenie skoczka na F dwa, próba... Dobra, zagrał tędy, no to chyba F sześć. Chyba zagramy F sześć. Chociaż o czym my mówimy? To jest końcówka. Król jest figurą atakującą. Wkraczam królem do gry. Dużo łatwiejsze zagranie. F sześć z ideą przerzucenia. No proszę. Papuguje po mnie tu. Kurczę, czy to F pięć ma sens? Nie ma. Wrzucę F sześć. Spróbuję skoczka przerzucić tędy. Wymianka. No biorę. Biorę i rywal zaproponuje prawdopodobnie właśnie wymianę. Teraz mogę zagrać F pięć. Jeżeli rywal zbije, no to mój skoczek poprawia pozycję, atakuje pionka, rywal musi go bronić skoczkiem, będę stał bardzo dobrze, a skoro rywal się nie godzi, no to ja biorę i teraz to pole jest bardzo silne. Rywal musi go bronić skoczkiem, bo inaczej wejdę sobie do centrum. Wydaje mi się, że generalnie stoję dobrze, aczkolwiek też nie mam jakiejś perspektywy na progres. Nie wiem, czy tym pionkiem zagrałem dobrze. Osłabiam pionka C sześć, ale też nie widzę dobrego sposobu, żeby przeciwnik mógł się do niego dobrać, więc zablokuję to. Ym, oponent musi ruszyć się chyba skoczkiem, bo skończyły się ruchy pionkami. Tak próbowałem mniej więcej go wymanewrować i teraz wejdę sobie skoczkiem do centrum. Natomiast nie widzę, żeby to mogło doprowadzić do zwycięstwa. Ale gramy tym skoczkiem do centrum, tylko do przodu, ciśniemy, w razie czego mogę C pięć zagrać. No dobra, co tutaj robimy? Mm. Wracam skoczkiem, bo muszę kontrolować to pole. No jest to chyba kompletny remis. Mam przynajmniej taką nadzieję, bo W takiej konfiguracji to jeszcze może być różnie. Remis. Dobra, to jest remisowa pozycja. Przez chwilę się przestraszyłem, ale wydaje mi się, że to musi być remis. No, zaproponuję mu remis. Chyba że zagra tędy. Zgodził się na remis. Świetnie. No to analizujemy. No i widzowie, dokładność taka wysoka. Kompletnie się nie spodziewałem. Zobaczmy sobie, jak to się potoczyło. W ogóle widzę, że na scenie macie... Kurczę. Poprawiałem tę scenę i wróciło do tego samego punktu. Mam nadzieję, że tak będzie lepiej. Trochę przesuniemy sobie tę szachownicę. Nie, no teraz jest... Kamerkę przestawię, analizę przestawię. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Dobra. dziewięćdziesiąt sześć procent u mnie, dziewięćdziesiąt cztery procent u oponenta. No i zobaczmy, zobaczmy jak to się potoczyło. Tutaj właśnie ten goniec D trzy, takie nieteoretyczne zagranie. Zaskoczył mnie trochę. I bardzo ciekawa partia nam się z tego rozwinęła, chociaż silnik twierdzi, że tutaj niepotrzebnie się przestraszyłem. Trzeba było wykorzystywać szansę i atakować oponenta. Wrócimy sobie do tego za chwilę. Chcę ten wariant prześledzić. No ale okazuje się, że grałem całkiem w porządku. Uuu, jednak to F pięć, jednak F pięć silnik proponuje. No ja nie chciałem oddawać linii G, na której przeciwnik by atakował mojego pionka. I troszeczkę zbyt pasywnie zagrałem. No i pozycja jest kompletnie równa. Kompletnie równa pozycja. Mhm. I remis wygląda na słuszną decyzję. Więc fajnie, no dobra partia. Jeszcze się cofniemy do tego momentu, gdzie trzeba było zagrać hetmanem na A dwa. No nie chciałem przeszarżować, powiem wam tak, nie chciałem po prostu, żeby mi przeciwnik... Nie chciałem, żeby przeciwnik mi uwięził tego hetmana. Co prawda to ja atakuję, ale... A, i od razu wieża D pięć, od razu wieża D pięć i z przerzutem hetmana i z atakiem. Trzeba zagrać C cztery i co z tą wieżą? Wieża D siedem.
Bardzo ciekawe, nie, nie do końca rozumiem, dlaczego wymuszać C cztery na oponencie. Wydaje się, jakby miało mu to pomagać. I atak na tego pionka, a hetmana można wyciągnąć w razie czego. Okej, to wygląda bardzo ciekawie. Dobra, to ta linia miała sens. Okej, no to na tym sobie skończymy. Widać, że trzeba czasami posłuchać intuicji i zagrać śmiało. Bo rzeczywiście ten hetman nie był taki zagrożony. Zawsze można było wyciągnąć go z powrotem na A dwa i wyjść, więc, więc szkoda, że nie zagrałem tak agresywnie, ale i tak była bardzo fajna partia, jestem zadowolony. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Zachęcam do subskrybowania, komentowania i wspierania mnie w dowolny możliwy sposób. I jutro oczywiście spotykamy się z następną gierką, więc dzięki i do zobaczenia.